Na uniwersytecie, w instytucie, koło Migacz, koło naukowe fizyków odpowiedzą, jak się to też u nas studiuje poza studiami.
Cześć, witajcie, miło Was zobaczyć, powitać. Miło, że wytrwaliście do tej pory. My powiemy coś o tym, co to jest koło naukowe, czym się zajmujemy i jak wygląda studiowanie od naszej strony. Ja nazywam się Asia Jończyk.
Ja jestem Maciek Lewicki.
Maciek chwilę będzie tak zwaną obsługą techniczną. Więc co to jest koło naukowe? Koło naukowe to jest grupa studentów, która chce robić coś więcej niż tylko chodzić na zajęcia, zajmować się projektami naukowymi, dzielić się swoją pasją naukową i nie tylko naukową. Jesteśmy z fizyki, fizyki technicznej, astronomii, są wśród nas też studenci Politechniki, w sensie w kole naukowym. Zaraz pokażemy Wam nasz zarząd. Więc to jest prezes, wiceprezes i ich mali przyjaciele z naszej wycieczki do Niemiec. I czym my się zajmujemy? Bynajmniej nie siedzimy w akwarium. Spotykamy się na tak zwanych seminariach, czyli zapraszamy albo kogoś z zewnątrz, albo sami mówimy o swoich zainteresowaniach, o czymś ciekawym, o czymś, co się ostatnio działo, na przykład o co chodzi z tym całym Noblem. Bierzemy udział w konferencjach, odwiedzamy instytuty naukowe, bo to kiedyś mogą być nasze miejsca pracy. Co roku jeździmy na dwie ogólnopolskie konferencje i jedną międzynarodową. Właściwie co to jest konferencja, bo wy pewnie tego nie wiecie. To jest takie duże spotkanie, gdzie przyjeżdża dużo studentów, mówi się wykłady, pokazuje się plakaty, potem w tak zwanym międzyczasie rozmawia się o tym przy różnych przekąskach i napojach. Potem idzie się spotkać wieczorem i następnego dnia znowu. Wykłady, plakaty, przekąski, spotkanie wieczorem. I tak przez tydzień. Ponieważ konferencja to fajna sprawa, my też organizujemy konferencję fizyczno-astronomiczną. To jest takie luźne spotkanie w górach i Winter Kindergarten, czyli konferencja fizyków teoretycznych. To była międzynarodowa konferencja, mieliśmy ponad 50 osób też z Indii, Libanu, wiadomo, Niemcy, Francja, Szwajcaria. Tak, to są teoretycy. Oprócz tego zorganizowaliśmy puzzla. To była wrocławska konferencja interdyscyplinarna. Jeżeli ktoś z Was chce, to jest fajna okazja, żeby pierwszy raz coś takiego zobaczyć, bo przyjeżdżają osoby z różnych kierunków, mówią też w taki sposób zrozumiały dla przeciętnego człowieka, no bo nie każdy wie, co to są nanochloroapatyty, ale każdy wie mniej więcej, co to jest, nie wiem. <laughs> Każdy wyczuwa, co to jest nano. O, i to są zdjęcia z konferencji, żeby nie było, że my tak mówimy, a to się nie dzieje. Oprócz tego tak zwana popularyzacja fizyki, czyli prezentacje w szkołach. Jeździmy do szkół, pokazujemy doświadczenia, trochę opowiadamy, też robimy jakieś takie mini warsztaty i jest ciekawie.
Robimy pokazy doświadczeń, zarówno w plenerze, jak i gdzieś wewnątrz i to jest dla różnych grup wiekowych. Najczęściej wiadomo, licealiści, technikum, ale były też pokazy dla podstawówki, a na taki typowy piknik to przyjeżdżają nawet takie małe brzdące, które jeszcze nie mówią i tak trzeba coś z nimi zrobić i też się dobrze bawią. A i właśnie ciekły azot. Warto iść na studia na fizyce, macie dostęp do ciekłego azotu czasem.
Okej, to
Teraz o wyjazdach powie Maciek.
A propos właśnie brzdący, jak widzą ciekły azot, to naprawdę są pełni radości. A trochę o wyjazdach naukowych. Przede wszystkim często jeździmy nie tylko do Polski, byliśmy też w Niemczech na przykład. W każdym razie jeździmy po to, żeby zobaczyć, jak wyglądają inne instytuty naukowe i zobaczyć nasze ewentualne, potencjalne przyszłe miejsca pracy. Co jest bardzo ciekawe, byliśmy na przykład w Warszawie. W Warszawie zobaczyliśmy laboratoria w Państwowej Akademii Nauk. Byliśmy też na innych uczelniach. Widzieliśmy ich laboratoria, widzieliśmy, czym się zajmują. Poznaliśmy też innych studentów z koła w Krakowie. Może dalej. To akurat było bardzo duże wydarzenie. To był 10-dniowy wyjazd taki objazdowy po Niemczech, na który uzyskaliśmy dofinansowanie 40 tysięcy złotych, czyli praktycznie nas on nie kosztował. A jak widzicie, byliśmy w laboratoriach. Jedno z nich, laboratorium optyki kwantowej Monachium, było laboratorium, które dostało Nobla. To znaczy jeden z pracowników dostał Nobla i to w 2007 roku. To jest naprawdę coś. No i jak widzimy na prawym zdjęciu na dole, załapaliśmy się też na Oktoberfest, a wcale tego nie planowaliśmy.
Zupełnie przypadkiem.
Naprawdę.
Nie wiedzieliśmy, że Oktober jest we wrześniu.
Ale bardzo, bardzo miło się złożyło. Skoro tu jesteście i wytrwaliście do tej pory, myślę, że sami będziecie w stanie podać wiele powodów, dla których warto by studiować jakiś kierunek ścisły, na przykład fizykę. Sam postaram się coś jednak powiedzieć od siebie. Otwiera wiele możliwości i zwykle to jest pusty slogan, ale myślę, że w przypadku fizyki jednak on dosyć dużo mówi. Z tego, co widzę wśród swoich znajomych, którzy studiują ten kierunek, naprawdę mamy wiele możliwości rozwoju, możemy pracować zarówno w jakichś komercyjnych firmach, w jakimś przemyśle i tak dalej, co zostać na uczelni, co jest, myślę, bardzo ciekawą formą realizacji. Uczy myśleć. Myślę, że podstawową umiejętnością, którą możemy uzyskać na fizyce, to jest właśnie umiejętność myślenia, kreatywność, ale też to, co mi się najbardziej przydaje, to jest umiejętność szybkiego uczenia się. Poznajemy to, że rzeczywiście w krótkim czasie możemy się naprawdę dużo nauczyć. Tak, o tym już mówiłem właśnie. Możemy przeskoczyć do następnego punktu, którym jest kreatywność. Po lewej widzimy na przykład zbiór Julii. Sam ostatnio napisałem podobny program, który podobne obrazy generował. I to jest ciekawe, mamy wiele przedmiotów, które kończą się na przykład projektem.
No i to jest świetna okazja do rozwoju, właśnie do ćwiczenia swojej kreatywności, bo każdy robi inny projekt i to od nas zależy, jak on będzie wyglądał. To jest naprawdę ciekawa sprawa. Dlaczego u nas, a nie na przykład na Politechnice, nad którą pewnie też się zastanawiacie, ale o tym później. Po pierwsze, elastyczny tryb studiów. Nie narzucamy wam planu. Oczywiście są pewne przedmioty, które musicie zrobić, żeby uzyskać dyplom, ale całą resztę możecie sobie dość dowolnie dobierać. Jest wiele specjalności, o których mówił już dr Przesławski, fizyka doświadczalna, komputerowa i tak dalej. No, na razie pewnie wam to niewiele mówi, ale na pewno zorientujecie się, jak tutaj zaczniecie studiować. Przez pierwsze 2 lata w zasadzie jeszcze nie musicie się deklarować, bo przedmioty się pokrywają, a później ten wybór już jest naprawdę znacznie prostszy, już wtedy wiecie, co was tak naprawdę interesuje. Organizowane jest wiele kursów, na przykład zastosowanie fizyki w biznesie. Jest taka gałąź fizyki, która nazywa się ekonofizyka. Też podobno ma jakieś zastosowania. Dużo jest kursów <laughs> czysto praktycznych, na przykład te nazwy może niewiele wam mówią, Java na pewno kojarzycie, to jest język programowania, tam w komórkach się go używa, OpenGL to jest tam graficzny, LabVIEW to jest do zarządzania jakimś tam sprzętem laboratoryjnym na przykład. To naprawdę są przydatne umiejętności i już samo znanie właśnie tego oferuje dużo ciekawych miejsc na rynku pracy. No i studia są bardzo kameralne, jest nas naprawdę niewiele. W tej chwili mam 17 ludzi na roku, jestem na trzecim roku i ma to swoje plusy. Oczywiście chcemy, żeby nas było znacznie więcej. Wtedy mogłoby być jeszcze ciekawiej, ale biorąc pod uwagę, że właśnie tyle ludzi jest, jest naprawdę, wykładowcy nas znają praktycznie osobiście i naprawdę dużo można na tym skorzystać. No i oczywiście perfekcyjna lokalizacja. Mamy blisko, no, za oknem mamy Odrę, blisko jest do Wyspy Słodowej, jest też rynek całkiem niedaleko. Można nas oczywiście znaleźć na Facebooku, jak wszystkich chyba już w tej chwili.
I dziękujemy za uwagę i zapraszamy do nas. Jak się pojawicie, wpadnijcie na koło.
Mamy własny pokój, pokój 280, może czasem ktoś tam będzie, możecie przyjść, pogadać. Naprawdę ciekawe, ciekawe rzeczy czasem robimy.